Siemanko, ja jestem Technokrata i witam Was w kolejnym Tech Newsie. I dzisiaj porozmawiamy sobie o jednej znaczącej rzeczy, bo po pierwsze ostatnio wyciekła taka, jakby dostaliśmy taką informację złożoną z przecieków, można to sobie jasno wywnioskować. A z drugiej strony widzę od Was taki odzew bardzo duży, że część z Was czeka na Meteor Lake'i w przyszłym roku i muszę Wam powiedzieć, że jeżeli czekacie, to raczej się nie doczekacie niestety, z tego względu, że wszystko wskazuje na to, nie z tego newsa co dzisiaj, bo dzisiaj jeszcze inny news, czyli o nowej podstawce LGA 18 ile? 1851. Natomiast mamy jeszcze karty graficzne od Intela i karty graficzne zintegrowane od Intela i procesory non-K z obecnej generacji, czyli 13 generacji kart graficznych. Ale zacznijmy od początku, od tego, od czego już zajawiłem, że jakby jest kilka osób, albo dużo osób, które czekają na Meteor Lake'a, które mówią, że w tym momencie nie robią upgrade'u procka i tak dalej, czekają na Meteor Lake'a. I Meteor Lake jest naprawdę, a przynajmniej moim zdaniem, będzie konstrukcją przełomową. Przynajmniej przełomową w stosunku do 13 generacji. Ale o tym za chwilę, a teraz o tym, dlaczego się tego nie doczekamy. Nie mam tu akurat tego newsa, zapomniałem go przygotować przed nagraniem i po prostu teraz jak zacząłem o tym mówić, to przydałby się ten news, ale jakiś czas temu wyciekła roadmapa Intela. Ja mówiłem o niej wczoraj na podsumowaniu newsów na IT Hardware, gdzie widać, że w przyszłym roku nie ma miejsca na Meteor Lake'i. W drugiej połowie roku, czyli kwartał trzeci, czwarty, mamy takie premiery jak Raptor Lake Refresh, czyli tak naprawdę odświeżona 13. generacja procesorów Intela. Wygląda na to, że skoro nadal Meteor Lake jest nazywany 14. generacją, to znaczy, że nie będzie taki refresh nazywany pełnoprawną generacją, chyba że coś się zmieni i faktycznie ten Raptor Lake Refresh zostanie nazwany Gen 14, a Meteor Lake zostanie przemianowany na Gen 15, aczkolwiek wątpię. Wydaje mi się, że generacja 14 to cały czas będzie Meteor Lake, a ten refreshnięty, odświeżony, odgrzany, zwał jak zwał, Raptor Lake po prostu nie dostanie osobnej generacji i jestem w tym pełni zgodny, jakby generacje faktycznie powinny dostawać sprzęty, które wprowadzają istotne zmiany. I Meteor Lake takie istotne zmiany wprowadzi, choćby pomijając podstawkę, bo to jest najgorsza zmiana, jaką wprowadzi. Moim zdaniem tak, zacznijmy od podstawki, bo to jest ta zmiana, której nikt z nas nigdy nie lubił w Intelu, czyli co 2-3 generacje procesorów wymiana chipsetu tam swoją drogą, podstawki. Więc zacznijmy od tego. Oczywiście już o tym wiedzieliśmy, bo choćby, kurczę, teraz nie mam żadnego tutaj takiej zasłonki na procesor, jeszcze w starym studio to by się gdzieś walały, ale teraz nie mam. Tam jest napisane LGA 17XX łamane na 18XX.
Więc jakby już wiemy, że przysłonka tego gniazda będzie identyczna i wiemy też to po wymiarach, bo wymiary tego no są identyczne i tak naprawdę no tutaj są jakieś czerwone znaczniki, nie wiem, czy to są te wcięcia na montaż procesorów. Zaraz można byłoby się dowiedzieć, czy faktycznie, ja nie pamiętam na pamięć, gdzie są, kurde, nie ma procesora. Gdzie on siedzi? A, wiem, gdzie on siedzi. W maszynie testowej. Tutaj jest procesor. Więc prawdopodobnie zmieniają się i jeżeli się zmieniają wcięcia, to jest tym bardziej słabe, bo jeżeli wcięcia się nie zmienią i zostanie tak samo, że można będzie wsadzić ten procesor w socket, to jest nadzieja, że jakimiś modami będzie się dało odpalić na no, LGA 1700 będzie się dało odpalić Meteor Lake, ale powiem Wam szczerze, wątpię. No, Meteor Lake'i wprowadzają generalnie bardzo dużą zmianę w stosunku do poprzedniej generacji. Nie, no to te czerwone kropki zaznaczone na LGA 1700, czyli obecnej, nie oddają wcięć w procesorze. One owszem są na krawędziach, ale są od siebie bardziej oddalone. Nie wiem, czy to złapie autofokus. Aha, nie złapie autofokus, bo mam manual fokusa, jak go wyostrzę na to, dobra, wyostrzę wam. A co mi tam? No, wyostrzę albo i nie wyostrzę. Dajesz, malina. No nie chcę współpracować. No to w końcu Panasonic. Może bym pokręcił tym, ale... I teraz pewnie nie ma ani ostrości na moją gębę, ani na ten procesor. Dobra, olać to. Tak czy inaczej wcięcia są bardziej oddalone. Tutaj są dość blisko siebie, tutaj są bardziej oddalone. No bo generalnie wymiarami ten socket się nie różni. Jest jakby grubość samego socketu, odległość od IHS-a do płyty głównej nam się nieznacznie zmienia, ale po raz kolejny moim zdaniem nieznacznie, niezauważalnie w stosunku do poprzedniej generacji, czyli w tym przypadku obecnej generacji. No i powiem Wam szczerze, chyba to jest takie trochę siłowe rozwiązanie, z tego względu, że Meteor Lake'i oczywiście przechodzą w pełni na DDR5. I okej, mogę trywializować i może to być niemożliwe i w związku z tym moje słowa są totalną głupotą, ale procesor w tym momencie ma pinout, ma komunikację z DDR4. Ta komunikacja, teraz mają procesory zarówno Alder Lake, jak i Raptor Lake. Ta komunikacja będzie zbędna w już generacji kolejnej, czyli 14, tam będzie tylko DDR5, więc jeżeli Numerek 1851 mówi o ilości pinów, no to właściwie nie musiałby Intel wprowadzać większej ilości pinów, mógłby wykorzystać te piny z DDR4, które nie będą wykorzystywane i tak jakby zaprojektować procesor, żeby ta komunikacja odbywała się właśnie za pomocą no, tych porzuconych pinów, które wcześniej służyły do DDR4. Nie mówię, że miałoby to działać na LGA 1700, no bo zakładam, że jeżeli ta komunikacja byłaby przeprojektowana, to pomimo obecności tych pinów na podstawkach LGA 1700, no to mogłyby mimo wszystko te procesory nie działać, ale przynajmniej to gniazdo nazywałoby się tak samo, umożliwiałoby włożenie procesora i umożliwiałoby jakiekolwiek próby, chociaż w sumie no nie, jeżeli nie działa, to nie powinno być możliwości włożenia procesora, bo jednak nie wszyscy są ludźmi świadomymi, technicznymi, którzy wiedzą, co robią, wkładając procesor w gniazdo, do którego nie pasuje i próbując coś z tym zrobić, jakby już z założeniem będzie masa ludzi, którzy po prostu się pieprzną, kupią złą płytę, zły procesor i potem jak im to spasuje, no to będzie uhu, a coś może pójść nie tak. No ja tego nie lubię, że te gniazda zmieniane są tak często, ale okej, ja bym to, wiecie, ja bym to jeszcze w pełni zaakceptował, jakby Intel jasno określił się, dlaczego on to robi. Jakby wiem, że teraz większość z Was mówi coś takiego. No kurde, ale ty technokrata jesteś głupi. No przecież robią to dla kasy, nie? Hajs, money, money, money. Tylko i wyłącznie po to to robią. No i okej, dobra, jeżeli po to to robią i powiedzieliby mi, technokrata byczku, my to robimy, bo chcemy więcej hajsu zarabiać, nie? Więcej pęgi, sos się musi zgadzać. O to chodzi, o to chodzi. My po to to robimy. To ja bym był z tym fajny. Znaczy pewnie może bym się zdenerwował po czasie albo z czasem, ale jakby najbardziej brakuje mi tego niedopowiedzenia. Po co to LGA tak często się zmienia? Okej, faktycznie zmiana podstawki, kiedy wchodzi zmiana pamięci RAM, jest jak najbardziej uzasadniona. Pojawiają się zupełnie inne ścieżki komunikacyjne, trzeba to zaprojektować od nowa, zmienia się podstawka. To jest logiczne, dlatego LGA 1700 się pojawiło, bo weszło DDR5. Natomiast już jakby ta komunikacja jest zasetapowana na tej podstawce, więc dlaczego 14. generacja wprowadza nową podstawkę? To bym chciał usłyszeć. Jeżeli usłyszałbym, że dla kasy, że nie wiem, bo potrzebują dodatkowych pinów do komunikacji, bo nie wiem, może łatwiej im się projektuje procesory, kiedy mogą sobie zaprojektować podstawkę od nowa, bo wiecie, no to jednak jest jakieś ograniczenie, kiedy masz Złącze, jakby socket i musisz dopasować architekturę procesora, gdzie wiadomo, że wyjście, te piny są bardzo istotne, jakby odległości w procesorach, tam każdy milimetr poprowadzenia ścieżki, tam milimetr, milimetr to jest kuźwa w pizdu drogi wewnątrz takiego procesora. To jest jakby w przeliczeniu na te nanometry, które są w środku, w których są wykonane tranzystory, no to już się robi w pizdu odległość, ale abstrahując od tego, jeżeli by powiedzieli, że mi się łatwiej właśnie taki procesor nowej generacji, który ma przecież inną budowę, bo zaraz przejdziemy sobie do budowy Meteor Lake'a, że im się to łatwiej projektuje, byłbym z tym wszystkim w porządku. Chyba że gdzieś to powiedzieli, a ja o tym nie wiem. Jeżeli gdzieś to powiedzieli, ja o tym nie wiem, to koniecznie podeślijcie takie info w komentarzu albo gdzieś mi na priv, bo to mnie najbardziej denerwuje. Nie te zmiany, bo mogłoby się co generację zmieniać. W sensie nowy procesor, nowa płyta główna, nowy procesor, nowa płyta główna. Ja i tak wychodzę z założenia, że większość ludzi wymienia procesor co tyle lat, że no wymiana już później i tak automatycznie wrzucają nową płytę główną, nie? Tak to może działać u większości osób. Wiadomo, u takich fanów technologii, u osób, którzy jak wy, którzy mnie oglądacie, czy u mnie, no u nas to następuje częściej, no bo my po prostu chcemy, no. A większość osób jest takie, siedzi na swoim Haswellu i kuźwa, 30 FPS-ów w Fortnite. Trzeba to zmienić. I wtedy co? On się zastanawia, czy zrobić upgrade? Tak, pewnie przez wiele osób ma taką myśl. Kupię sobie lepszy procek. Potem zaczynają szperać w tych internetach i sobie myślą, ja pierdzielę, to teraz taka i siódemka jest słabsza od podstawowej trójki. Sprzedają i kupują całą nową platformę, albo nie wiem, jakiegoś Ryzena czy coś takiego. No, moim zdaniem tak to wygląda u 80-90% graczy, wiadomo, u pasjonatów technologii, u ludzi, którzy się tym interesują, u takich freaków wydajnościowych też, bo są ludzie, którzy w dupie mają, jaki tam jest procesor i tak dalej, oni chcą mieć najwięcej FPS-ów w całej szkole. No i też tacy są, nie? I jakby wszystkich szanuję, no i generalnie u takich ludzi to się zmienia częściej. Nasze podejście do tychże zmian jest inne. My byśmy chcieli mieć dłuższe wsparcie, żebyśmy sobie żonglowali tymi procesorami, no po co nam lepsze płyty główne? No i ja powiem Wam szczerze, że na przykład jak wchodziła 12. generacja, to ja się bardziej niż prockami jarałem właśnie płytami głównymi. Było tak, że będę miał Alder Lake'a, tyle rdzeniów i w ogóle, bo miałem 20 wątków w 10. generacji. Wiecie, czym ja się jarałem? 5 dysków M2 na jednej płycie głównej? Na tą czekał. To była moja największa podjarka. Znaczy, okej, procesorami też, bo jakoś tak siłą rzeczy człowiek do tego dąży, ale te 5 dysków SSD to było coś, czym się absolutnie jarałem. Zaraz ktoś powie, kup sobie kartę rozszerzeń, koleś. Wiem, kupię sobie. Chciałbym sobie kupić taką fajną, wpinaną jak karta graficzna i tam dużo dysków SSD. O, ale byłoby cudownie.
Ale dobra, to może kiedyś. A teraz inna ważna rzecz, jeżeli chodzi o Meteor Lake'a, czyli zintegrowane karty graficzne. Zintegrowane karty graficzne, bo teraz jest dużo zintegrowanych kart graficznych w Intelach, zarówno w... Albo wiecie co? Może zostawię to na jutrzejszy odcinek. 13 minut minęło. Dajcie znać w komentarzu, czy jesteście źli, że skipuję temat tych kart graficznych zintegrowanych w Intelu i ogólnie, bo tu jeszcze miałem o procesorach non-K i Intel Arc i zostawiam to na jutro. Czy dla Was to jest ok? Dajcie znać. Dajcie znać, czy dla Was to jest ok, ale ja coś czuję, że na ten temat rozgadam się następne 15-20 minut. No a ten film już ma 15, tam 13 minut, więc 15 minut, pół godziny filmu trochę za długo. Więc dajcie znać, czy lepiej faktycznie, że rozbiłem to na dwa filmy, czy powinienem gadać dalej. Ja wiem, że znajdą się i takie, i takie głosy, tylko po prostu chcę sprawdzić, których głosów będzie więcej. Dzięki wielkie za dzisiaj. Widzimy się jutro w kolejnym filmie. Tym już temat mamy znaleziony. Ja sobie może go nawet zaraz nagram i będzie z górki, chyba że coś ciekawszego się jutro trafi, to dogram coś ciekawszego dla Was. Tak czy inaczej, na chwilę obecną bardzo Wam dziękuję. Widzimy się oczywiście no jutro w kolejnym odcinku, a ja Wam życzę miłego dnia, wieczoru, nocy, kiedykolwiek to oglądacie. I do zobaczenia jutro. Cześć!